Cześć wszystkim. Dzisiaj znajdujemy się w Łodzi, w Kuźni Centrum Atletyki. A jak Centrum Atletyki, no to moim gościem jest oczywiście Mariusz Przybyła.
Siema, Manko.
Siema Mariusz. Co Mariusz? Rozmowę z Tobą przeprowadzałem już na kanale, więc nie będziemy rozmawiać o treningu, diecie, no bo o tym już było rozmawiane, gadane. Ostatni start, pokrótce. Jesteś zadowolony? Znaczy tam czytałem Twojego posta na Instagramie i taką lekką złość sportową po prostu chyba tam, ja to tak odebrałem, że średnio jesteś zadowolony z tego startu.
Znaczy wiesz co, może nie tyle złość, co ja nie lubię się użalać, tak?
Czy... Aha.
Wiadomo, że to miejsce było słabe, ale ogólnie forma nie była jakaś tam zła, nie? Wiadomo, że tam nie była może idealna, bo zawsze może być lepsza.
Mhm.
Parę rzeczy na pewno jest do poprawki.
To jakie błędy popełniłeś? Które popełniłeś?
Wiesz co, ja mam problem z tym, że gdzieś tam im dłużej czekam na start, tym bardziej mi podciąga wodę. Robi się taki trochę miękki.
Ja mam to samo, a wy wychodziliście 20, coś koło tego, nie?
Nie, wcześniej trochę, ale i tak się kilka godzin przeciągnęło.
Wcześniej.
Tam jeszcze musieliśmy czekać na dworzu godzinę w tym upale, bo przez COVID tak nie mogliśmy wejść jakby do hali.
No, no. No, no, no.
Więc tutaj jakby to wszystko się, wiesz, przeciągało.
Mhm.
Widziałem, jak mi ta forma gdzieś tam powoli ucieka.
No, no.
No już chyba wiem, co jest tego przyczyną, gdzie będę kombinował przy następnych startach. No i zobaczymy, tak? Na pewno, słuchajcie, tam nie wystarczy mieć dobrej formy, tam forma musi być zajebista, naprawdę.
No.
Poziom chłopaków do cięcia to jest masakra. To jest zupełnie inna liga.
Forma, prezencja, no wszystko, tam nie ma ludzi z przypadku, tak?
Tak. Dokładnie, właśnie prezencja też, muszę to parę rzeczy poprawić. Tutaj dostałem parę wskazówek od państwa Piotrkowiczów.
A rozmawiałeś z sędziami?
Wiadomo ich. Nie, bezpośrednio z sędziami nie. Bezpośrednio z sędziami nie. No zresztą tam się ciężko się do nich dobrać. Powiem szczerze, było. Nawet nie było szans.
Tak, tak, bo też chyba Anka Mroczkowska jakoś też tam próbowała, chyba jakiś tam przez kogoś.
Tak, tak. No ale rozmawiałem z bardzo wieloma ludźmi, gdzieś tam z sędziami, ale może nie tymi, co sędziowali, ale z bardzo wieloma ludźmi. No mamy gdzieś tam podobne spostrzeżenia odnośnie tego startu.
Mhm.
Wiem, co trzeba poprawić. Nie wiem, czy wszystko uda się poprawić już teraz, na pewno nie, bo też brakuje mi masy mięśniowej, nie ma się co oszukiwać. Chłopaki siedzą w tym limicie wagowym już kilka lat. Ten limit jest już taki wypełniony.
Tak, i tylko dopieszczają takie szczegóły, nie?
Tak, dokładnie. Wiesz, ja dołożyłem parę kilogramów. Dokładając te kilka kilo, nie ma jeszcze takiej dobrej separacji gęstości tego mięśnia. No to wszystko trzeba czasu, nie?
A, czyli na kolejny start mówisz, że musisz być na pewno ostrzejszy, Ostrzejszy, musisz bardziej dociąć, poprawić prezencję. A z ładowaniem wszystko wyszło ok? Czy może mogłeś więcej zjeść, czy przeładowałeś?
Wiesz co, z ładowaniem poszło ok, z tym miało być dwudniowe, ale po jednym już byłem taki dość nabity, więc już praktycznie ten dzień przed startem już tak nie ładowałem, też starałem się troszkę mniej jeść, żeby ta talia się wciągnęła.
Jednodniowe robiłeś ładowanie, czy dwu? Mhm. Mhm.
Z tym, że też troszkę mocniej się odwodniłem, bo chciałem być suchszy i w miarę to wyszło, ale no mówię, no, później w miarę czekania zacząłem podciągać tą wodę, więc w sumie straciłem trochę i gabarytu przez to wyrzucenie zbyt dużej ilości wody, a mimo tego nie byłem taki do końca suchy, jaki chciałem, nie?
No, no, no. No tak. No właśnie, to jest taka bolączka, ja też tak mam, że zastanawiasz się, czy dopijać, czy nie dopijać. No, trzeba to dobrze rozegrać i przede wszystkim znać siebie. To też wszystko zależy od temperatury, nie? Jaka jest tam było akurat na tej hali było to klimatyzowane, czy
No właśnie, tam temperatura była ok, no ale wiesz, sama temperatura powietrza na zewnątrz i tak dalej, to no właśnie.
okej? No to jest też szoki, bo niektórzy właśnie siedzą w klimie 16 stopni, wychodzą 30 plus i nagle skóra dostaje szoku, nie?
No. Dokładnie, no także no kolejne doświadczenie, no i co, trzeba robić swoje dalej.
To na pewno.
Wiecie, tam w Lidze Pro jest tak, że jednego dnia jesteś drugi, za 2 tygodnie jesteś na przykład dziesiąty.
No tak. Tym bardziej, że twoje nazwisko jeszcze nie jest znane w tym pro, nie?
Tam nie ma tak, że...
No i też, no mogli cię, były przypadki, że po prostu ktoś, kto wygrywał już, gdzieś tam został pominięty, nie? Czy to nawet na Mistrzostwach Świata u nas w IFBB, czy to Szymon Łada na przykład wtedy, nie?
Znaczy powiem ci tak, tam raczej nie było zbyt wiele do ugrania. W tej stawce, ta stawka była tak,
No. Kto zrobił na tobie takie największe wrażenie? Ten, co wygrał?
no chyba tak, na pewno robił mega wrażenie robił ten Brazylijczyk z czwartego miejsca, też ten ciemnoskóry.
A sędziowanie ogólnie tak uważasz, że było ok?
Okej, natomiast tam jest, słuchaj, tak, na przykład oni cię, przypuśćmy, przesuwają na jakieś tam miejsce w zestawieniu i praktycznie już na ciebie nie patrzą.
Że tak typowałeś mniej więcej to top 3? No, no, no.
Oni nie widzieli żadnej mojej pozy, bicepsów i tak dalej.
No właśnie.
Jeżeli przegrasz, powiedzmy, zwroty, to już jest dziękuję, do widzenia.
To już jest po tobie.
Więc wiesz, kto na mnie zrobił wrażenie, no właśnie ten zwycięzca, ten Brazylijczyk miał niesamowite plecy. Tego nie widać na zdjęciach. To jest po prostu, oni wyglądali jak podoklejani, nie?
No, no. Mhm. A to zawodnicy, bo ja tak się średnio, szczerze przyznam, śledzę tego klasyka.
Co tam jeszcze?
Wiekowo jak tam w tym klasyku? Też tak koło 40?
Wiesz co, bardzo różnie, bardzo różnie. Niektórzy są przed 30, niektórzy już koło 40.
Mm.
Hoffman też, wiadomo, ogromna masa, wyglądał też super forma, no ale gdzieś tam już też chyba trochę nie wpisuje się w te jakby standardy klasyka, gdzieś tam na brzuchu już mu uciekał. No i mimo tego, że był chyba rok temu na Olimpii był dziewiąty, to był dopiero szósty, nie?
Mhm. No, no, no. Dopiero szósty, No. A kulturystykę oglądałeś, czy już nie było cię na hali?
Nie, kulturystykę już, bo tak późno oglądałem, ale oglądałem stream.
Mhm. Czyli jakbyś tak miał podsumować organizacyjnie oprócz tej obsówki, to okej, tak?
Nie no, organizacja mega, bardzo dużo osób.
Fajnie mieliście te platformy, nie?
Tak.
Co się <laughs> wyłanialiście.
To na pewno mega, mega, mega przeżycie. No i też cała ta otoczka, ilość ludzi zaangażowanych jakby w całe to wydarzenie, ilość obsługi. To jest jak najlepsze wydarzenie gdzieś tam w telewizji, które się gdzieś tam ogląda, naprawdę.
No, no.
Przychodziliśmy na halę, dostawaliśmy jakby swoją garderobę, ktoś nas do tej garderoby wprowadzał, oni dbali o wszystko, nie gubiliśmy gdzieś tam przy scenie, tak samo schodziliśmy ze sceny, od razu 5 osób pokazywało nam, którędy iść i tak dalej.
A, elegancko. Aha.
W ogóle cała obsługa tego jest nieporównywalna, nie?
No. Sama nazwa Pro, no to już musi być. A powiedz mi tak z ciekawości, bo nawet nie wiem, jak wygląda wpisowe na takich zawodach?
W Pro nie ma wpisowego, nie ma wpisowego, nie.
A nie ma wpisowego właśnie, nie ma wpisowego, aha.
No ale wiesz, dochodzą mi różne inne koszty.
No wiadomo, przelot, nie przelot, koszta.
Backstage, wiesz, backstage jest na poziomie wszędzie już 100 euro, żeby ktoś tam z tobą wszedł, jakieś tam zdjęcia, które też są mniej więcej na tym poziomie, no i to się zbiera, nie?
Aha, no to porządnie.
To nie jest tak wcale mało.
Bo dzisiaj mamy 20, nie wiem kiedy wywiad się pojawi, ale dzisiaj mamy 25. Wczoraj były zawody w klasyku Chicago Pro i szczerze ja tak oceniam zdjęciami, nie? Bo ja nie byłem na żywo ani tu, ani tam. Moim zdaniem na tym Chicago Pro miejscowo wypadłeś o wiele lepiej. Nie, ja tak szczerze powiem, nie pamiętam tego pierwszego gościa, wiem, że go Patryk Tur prowadzi, co wygrał, ale to on takie robił wow, a reszta tak, sobie myślę tak, kurde, jakby Mariusz tam stał, to myślę, żeby wypadł o wiele lepiej niż...
No wiesz, no to nie ma co zdjęciami oceniać, też mi się wydaje, że ten line-up był słabszy na pewno niż poprzedni.
No, mi się wydaje, że no tak, tak. Co innego już tam na przykład kulturystyka, nie? Bo dzisiaj były właśnie...
Zresztą właśnie a propos, sorry, że ci przerwę, na przykład Zagarella, ten zawodnik, który rok temu wygrał Europę, 3-4 tygodnie temu tam, gdzie Piotrek startował w Puerto Rico, był drugi, a tu nie wszedł do top 10, nie?
No. Mhm. No.
No to wiesz, to czasem rozbieżności w poziomie są duże, czasem gdzieś tam delikatnie formę ktoś zepsuje i tam się nie oglądają po nazwisku, że na przykład to jest ten i ten, tylko leci w dół po prostu 10 miejsc, nie?
No tak, no. Tak, tak. No tak, na przykład właśnie tej minionej nocy Winkler, nie? Wszyscy Winklera, Winkler pierwszy, pierwszy będzie piąty.
Tak.
No na takie zasłużył, nie?
No dokładnie, dokładnie.
Na takie zasłużył miejsce. A coś jeszcze się miałem zapytać, jakieś takie dziwne rzeczy widziałeś na backstage'u, co niekonwencjonalne, powiedzmy zawodnicy coś, nie wiem, jakieś ładowania robili, coś takiego, czy raczej nic takiego ci się nie rzuciło w oczy?
Nie, raczej nie. I nawet tam już z paroma zawodnikami gdzieś tam mam jakiś tam kontakt i on nic szczególnego, jakiegoś takiego wow nie robił, nie?
Aha. Nic specjalnego.
Nic specjalnego.
No dobrze.
Przynajmniej na pierwszy rzut oka.
No, czyli kolejny start mamy za dokładnie ile?
Za 5 tygodni.
Za 5 tygodni tutaj w Polsce.
Nie no, zawody się na pewno odbędą, co się mają nie odbyć, tylko zobaczymy, kto przyleci, nie?
Nie, no na pewno, to się na pewno odbędą. No będzie też bardzo mocna obsada, bo też z paroma chłopakami gadałem.
Zawody się gdzie odbędą?
W Markach pod Warszawą.
W Markach. No, w Markach.
I też to są jakby ostatnie zawody przed Olimpią kwalifikujące na świecie, więc ci, którzy jeszcze nie mają kwalifikacji, szczególnie z Europy, tam na to przyjadą, nie?
No.
Niemcy i tak dalej. Na pewno obsada będzie bardzo mocna, nie?
Ostatnia szansa. No i pewnie ci, co na pograniczu z punktami są, to też będą chcieli się upewnić, nie?
Tak, tak. No dokładnie.
No to co, no to życzymy Ci powodzenia. Poprawiasz formę, pozowanie, a jakoś z pozowaniem ty sam będziesz działał, czy może do kogoś się udasz?
Czy wiesz co, to nie chodzi może tyle samo jakieś tam pozowanie, tylko bardziej ta prezentacja, gdzieś tam to, wiesz, to wszystko za szybko.
Czy po prostu wiesz na czym zawaliłeś?
Może nie to, że tyle, że ja się stresuję, to że nie mam jakiegoś takiego doświadczenia w tej, wiesz, w tej lidze zawodowej.
Aha.
Nie wiem, nie wiedziałem, na które pewne rzeczy powinno się zwracać większą uwagę. Na pewno też będzie wychodziło z czasem, nie? Wszystko. Także wiesz, no, na pewno trzeba dopieścić pewne rzeczy. Ale ogólnie samo pozowanie, samo w sobie jakieś tam w pozach to nie było najgorzej, tylko po prostu takie drobne elementy.
No, ale właśnie tak jak patrzyłem na tych zawodników, to no nic, każdy tam był po prostu dobry, <laughs> każdy ma talię wąską, tam nie ma, że jakiś bubel wypadł, ktoś z wydętym brzuchem.
Tak.
No poziom prono. Nic, ja Ci zazdroszczę, że możesz brać udział w takich zawodach i się z takimi zawodnikami mierzyć, bo no nie sztuka tam być najlepszym wśród, może nie chcę powiedzieć najgorszych, ale takich słabszych, tylko mierzyć się no, z najlepszymi. Z najlepszymi już inaczej. Z lepszymi już się nie możesz porównać na świecie, taka jest prawda, tak?
Wiesz, ktoś kiedyś właśnie mi powiedział, po co iść do tej ligi zawodowej, jak to moglibyście wygrywać, tak? Ale to też nie o to chodzi, tak? Chodzi o to, żeby gdzieś tam łapać jakieś kontakty właśnie wśród tych lepszych zawodników, jakby do nich równać, bo się wtedy rozwijasz, tak?
No tak. No tak. Tak.
Co mi da, że będę miał tutaj, nie wiem, 5 medali Mistrzostw Polski czy 10, jak będę stał w miejscu, tak?
No dokładnie.
Więc tam jest też na pewno inny poziom trochę wiedzy i tego podejścia niż tutaj.
No i taka też w głowie świadomość, że gonisz kogoś, nie?
Tak, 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 dokładnie.
No bo jak jesteś najlepszy, nawet to Adam Bomer tam w którymś materiale chyba swoim powiedział, że no jeździł, tu już wygrywał, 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 no to już tak nie cieszy, nie?
No nie, dokładnie.
Fajnie czasami mówi przegrać.
Fajnie, fajnie właśnie pogonić trochę, tak.
<laughs> Tak.
No to jest dodatkowa motywacja, na pewno taka świeżość, nie?
No. No to nic. Myślę, że to tyle z takiej pogadanki. Teraz zaczniemy trening sobie. Dzisiaj przetrenujemy dwugłowe i plecy, nie? Może od pleców zaczniemy. Od pleców.
No, myślę, że tak.
W sumie to takie dwie twoje priorytetowe partie.
Tak, dokładnie, dokładnie, na tą chwilę tak.
No. A jeszcze jak tak zapytam, bo będziesz mówił gonił formę, to co mówisz? Obcinka jedzenia, czy więcej cardio?
Czy, wiesz co, zrobiłem parę zmian na pewno też.
Czy jakieś może ładowania?
Wiesz co, cardio zmieniłem na interwał na schodach.
Aha.
Taki, powiem Ci, że nie jest lekko.
A ile trwa?
20 minut, ale minuta na minutę, minuta wchodzenia, minuta takiego bardzo szybkiego wchodzenia.
Minuta na minutę.
No powiem Ci, że dostają nogi po tym mocno.
Właśnie nie boisz się, że polecą troszkę z obwodu, to akurat uda masz duże. To tak.
Nie, myślę, że nie. Akurat ja często robię kardio na schodach, nie widzę, żeby mi gdzieś tam uciekały z obwodu.
No to samo Sebastian mówił, że on wali z łańcuchem po godzinie schody. Nie, nie, nic nie ucieka.
Nie, nie, nie. Mi też nigdy z nóg raczej nie uciekało. Miałem takich parę, wiesz, teraz nie jest gdzie jeszcze powinienem gdzieś tam ten tłuszcz dopalić. Trzymamy się gdzieś tam w okolicy barków, co mi się nigdy nie trzymało, nie wiem, czemu tak jest. A Krystian na przykład Wolski też miał ten problem w tym roku, że gdzieś tam ta góra ciała u niego też tam mówi, nie do końca się chciała docinać.
No tak, no.
Czasem tak jest, no. Czasem, słuchajcie.
I ja tak mam właśnie z lewym barkiem, ktoś tam mówi, że coś wbijam. No kurde, przyznałbym się tak, jeżeli tam bym coś bił. I mam właśnie, że jak robię bicepsy tyłem, prawa ręka jest normalnie pocięta, a tutaj jakby zamglona, lekko zlana, nie?
No właśnie.
Ale ja cofnę sobie zdjęcia z 2016, już wtedy to miałem, nie? Nie wiem, czy to kwestia gdzieś techniki, że może jakoś krzywo prowadzę ruch, no nie wiem, no tak po prostu jest, nie?
Nie wiem, czy tam spróbuję jeszcze z fizją popracować nad tymi barkami, wrzucić jakieś fale uderzeniowe, takie rzeczy, zobaczymy.
Mhm. No właśnie.
Coś tam może to pomoże, nie?
Mi tutaj fizjoterapeuta, do którego chodzę, do Jarka, bardzo dobry fizjoterapeuta, mówił, że masaż bańką chińską troszkę ściąga wodę, nie? Wiadomo, nie robić tego dzień przed zawodami, ale tam 3-4 dni przed jest to zauważalne, no.
Tak.
Dobra, no to nic, nie przedłużamy, lecimy z treningiem i widzimy się w kolejnym materiale już właśnie treningowym, bo ten będzie dodany osobno. Pozdro.
Siemanko.